Ja powiedziałem, że okej, tylko dlaczego uwypuklasz manipulację, skoro tej godziny wcześniej nie pokazałeś, Sylwek? Jak mogłem to sprawdzić? Zapewne niektórzy się zapytają. Mogłem to sprawdzić w ten sposób, że mogłem napisać do Sylwestra: ej Sylwek, dasz mi godzinę, o której pisał Denis. Ale ryło mi to beret, że kurde potem wrzuci na story, że do niego pisze i wypisuje i później będzie znowu, że o, Boxdel robi puckę do Wardęgi, a, pewnie się boi, a. Kumacie, o co chodzi? Dlatego nie napisałem. Zrobiłem błąd, ale to jest czyste nieporozumienie, jeżeli chodzi o tą godzinówkę. Ale niektórzy pisali, to jak to był błąd, to powinieneś skasować filmik. No nie, bo przyznałem się do tego pierwszego argumentu, że był zły i był nieporozumieniem, ale drugi argument związany z konferencją i tym, jak Szlachta się spucował, jest żywy i to jest całkowicie, całkowicie żywy argument nadal. On nie został w żaden sposób obalony, a nawet oni się w ogóle nie odnoszą do tych zarzutów. To też jest to. Oni na te swoje zarzuty odpowiadają innymi zarzutami, więc to jest, widzowie, też... Czemu usunąłeś komentarz Wardęgi? Nie kasowałem komentarza Wardęgi. W moim materiale odpowiedź dla Sylwestra Wardęgi macie odpowiedź na to. Tak więc sobie zobacz. Jakie teraz relacje z Magdą? Dobre. Dobre relacje i to nie są relacje spowodowane tym, że Madzia może mnie zniszczyć, bo nie może mnie zniszczyć w żaden sposób Magda, bo już swoje powiedziane zostało odnośnie jej przez Filipa Bątkowskiego i temat jest zamknięty też, jeżeli chodzi o Magdę. Ja nawet powiedziałem Magdzie, że jak chcesz, to ja mogę opowiedzieć o naszym związku całym, a ona sama nie chce. Więc jej powiedziałem, to dlaczego mnie kurwa straszysz? A ona już nie będę, już nie będę, podkręcam pod walkę na Prime. Zajebiste. Ja ogólnie tutaj oficjalnie mówię, że Madzia może o wszystkim powiedzieć odnośnie związku, nie będę miał z tym żadnego problemu. Jeżeli chce puszczać prywatę, nie ma problemu. Ja mam luz. Mam wrażenie, że z Sylwkiem myślicie podobnie, ale macie niechęć do siebie. Kurwa, dajcie już luz. Ja w chuj bym był otwarty. Ja nawet prosiłem chłopaków, żeby napisali do niego i jakieś mediacje zrobili, żeby, nie wiem, żeby wziąć i zakończyć ten spór cały. Niech wrzuci ten film po prostu, nie wiem, może mnie tam znowu podniszczyć. Podniszczę trochę fejmu, zajebiście, odpowiem. Może Fame też odpowie, on też odpowie i znowu my odpowiemy, i on odpowie, i ja odpowiem, i to się kurwa będzie kręcić w ten sposób, no. Przecież to jest logiczne, że tak naprawdę to ja bym nie chciał się kurwa kłócić z nikim już, bo mi się nie chce. Pozdrów Sanderkę, pozdrawiam.
Są jakieś, są tu też takie łebki, że piszą, że zaraz Wardęga zrobi film, kurwa, będzie zniszczony, będzie zniszczony. No dobra, no to niech zrobi film, ja sobie odpowiem, bo live'a zrobię normalnie, pogadam na spokojnie, ja bez tętna to robię, bo nawet jakby mi, kurwa, zarzucił, nie wiem, najgorsze grzechy świata i tak dalej, to jeżeli coś złego zrobiłem, to powiem najwyżej, że tak, odjebałem coś, kurwa, w tamtym czasie coś zrobiłem, albo powiem, że tak, zrobiłem, ale to nie było do końca w ten sposób, tylko to było tak i tak, że tutaj też jest druga strona i tak dalej, i tak dalej, że to było dawno. Ja sobie odpowiem na spokojnie, bo już nie mam zamiaru się podpalać, pracuję nad tym w chuj, nie? Siema, mam mały pomysł, jeżeli będziesz coś robić dobrego, to chętnie się dołączę motocyklem. Zrobimy z ekipą fajny meeting, a dzisiaj... Dzięki Faraon za donata. No bo jak ja mam widzowie inaczej odpowiadać na ten? Przede mną jest tylko jedna afera jeszcze z Sylwestrem. Może być na pewno, może być mocna, może być niemocna, może na mnie coś nagra, może na mnie nic nie nagrywa. Ja przegrywam zawsze tym, że jestem zawsze w gorącej wodzie kąpany i odpowiadam jak zjeb. Bez przemyślenia. Więc sobie normalnie obejrzę filmik, zobaczę zarzuty. Nie mam nic ten. Nie mam żadnych zarzutów na prokuraturze. Nic mi nie przyszło. Nie mam żadnej sprawy w toku. Chyba że Wardęga będzie mnie chciał pozwać, na zadbany pozwany, no to może pozwać. <laughs> Ale ja nie jestem puls 180 G i tak Wojtek. Wojtek się ryje nawet jakby Wardęga nagrał, że on mówi kurwa w kościele i on by chuj to przeżywał, no to ten. To wiecie jak to jest. A poza tym wydaje mi się, że Sylwester tam wrzucił tą storkę, zrobił tam gola, cała prawda, a tam nic o Wojtku nie będzie. Na pewno we mnie przypierdoli Wardęga, na pewno w Fame przypierdoli, w Rozparę, w Pasternaka. Ty się Wojtek nie ryj tym. Boś nic kurwa w tym życiu swoim nie zrobił takiego złego, żeby się ryć. Magda przecież jest taka niewinna, sama z jednej strony niedługo będzie miała sprawę. Serio? Jakim? Skąd takie info? Skąd takie info? A ja lubię ciebie i Wardęgę. No i o to chodzi, mordo. Siema Dziobak, dzięki za wspieraka. Jutro odcinek Banda, tak widzowie, jutro będzie odcinek Bandy, będzie Banda Szef, czyli będzie to odcinek, który polega na gotowaniu. Wrzucałem na swoje story nawet leak tego wszystkiego. Już mam pewnie nie ten, niedostępne, ale pokażę wam. Chociaż nie, większość z was widziało, bo tam miałem dużo też wyświetleń na tej storce, nawet jakieś kanały o tym zrobiły, z tego co widziałem. Chyba Influ News, to sobie wejdziemy.
O, powiedzmy sobie tak. Zmień fryzjera, please, Majeszka. Wiem, kurwa, muszę wziąć i ja w ogóle muszę obciąć się na krótko. Bo ja wyglądam teraz jak <laughs> mini żulek. <laughs> Nie masz innej bluzy? A no, ej, ja chodzę cały dzień w tej bluzie, no to przecież to ja nie muszę zmieniać 3 razy outfitu, nie? Ja dzisiaj nawet...
Co łysi z fame na akcję Denisa?
Siema BZN, dzięki za donata. Mordo, kurwa, 150 zł, to dużo. Co łysi na akcję z Fejmu? No czekają na te wytłumaczenia. On tam wysyła jakieś nagranie półtorej godzinne, gdzie na nagraniu jest, że on normalnie rozmawia z tą rodziną i tak dalej. Tylko ja już powiedziałem, że co to nagranie wniesie, że on sobie normalnie i na spokojnie gadał, w momencie, gdy po całej rozmowie oni mówią o gangsterach, że on się powołuje na kogoś i tak dalej, i tak dalej, nie? Niech sobie robi, co chce. Słuchajcie, ja ogólnie też nie chcę, żebyście ten... Nie będę wam zmuszał, wierzcie se komu chcecie. Niektóre prawilniaki będą wierzyć Denisowi, niektórzy będą wierzyć mnie, niektórzy będą wierzyć Wardędze. To zawsze będzie podzielone. Ja już się też do tego przyzwyczaiłem. Internet działa trochę na takiej zasadzie. Każdy ma swoich wyznawców. Niektórzy są obiektywni, niektórzy są też spatrzeni danym twórcą, to powie i tak dalej. Najważniejsze, żebyście wy się w ogóle ten 90% skupili na życiu swoim, a 10% na tym, co się dzieje w sieci. Tak bym uważał. Co z Marcinem Pawlikiem, aka Paruwa, Fame? <laughs> Napisałem w ogóle do niego, ktoś mi odpowiedział z jego konta. Wyciągaj brudy, po to tu jesteśmy. Spokojnie, kurwa. Dobra, czekajcie, zobaczymy sobie dzisiaj Hermana jeszcze, bo tam jest ten odcinek w sądzie, on ma 150 tysięcy wyświetleń w 9 godzin. Duży. Sorry, Ksan. Siemanko Michał, możesz zobaczyć DM na IG ode mnie?
Podczas ostatnich wydarzeń
Nie będę obiecywał, że sprawdzę, wiesz, bo teraz mam tych DM-ów zajebaną skrzynkę.
kilka lat temu Duży w Maluchu
O kurde! Tego nie widziałem. Widzowie, że się spotkał. Z kim się spotkał Jose? A tutaj wiem, że jest ten leak bandy. Powrót projektu Banda. O, tutaj to jest. Ale zobaczmy sobie ten film, bo tego nie widziałem. A to 10 minut tylko trwa, to sobie sprawdzimy. Wyłączymy tylko tą muzyczkę. O, tutaj jest.
pojawił się chętnie oglądany wywiad z Buddą, gdzie ten poruszał
Ty w ogóle ziomek i reszta, po co jak się podniecacie tym fejmem? Dobra.
swoje ciężkie dzieciństwo i historię całego życia. Jednym z ważniejszych poruszanych wtedy tematów tyczył się firmy fotowoltaicznej, którą Budda miał prowadzić wraz ze swoim bratem.
Dzięki, Szurik.
Wtedy też Kamil poinformował, że jego brat go oszukał i mimo że na papierze firma strat nie wykazywała, to faktury kosztowe nie były opłacane, co wygenerowało ponad 1 000 000 złotych długu.
Dzięki, Redman. Macie echo?
Macie echo?
Ten brat nie był fundamentem mojego życia, natomiast był na pewno osobą, która
Patrzcie, bo to jest podłączone do tego, kurwa, właśnie. Czekajcie chwilę. Ja to zaraz to opanujemy, widzowie. Zaraz to opanuję. Chyba że to będzie kwestia tego, ale nie wiem, czekajcie. Dzwonię do mojego technika, bo jest w domu. Ej, szukasz może jakiegoś kompana do pracy zdalnej? Chętnie się czegoś do... Wiesz co, teraz nie, Remcia, bo teraz nie mam wakatów. Maciek, echo jest, wiesz? No, jo. Czekamy chwilę. Czy myślisz, że na Modrzejewskiej nie było nic do ukrycia, jakby miał jakieś nagranie z tych czasów, to one... Że to się rozproponują. Jasne, nie mam w ogóle sobie nic do zastrzeżenia, Andrzeju. Jeżeli chodzi o Modrzejewską i o moje dawne miejsce zamieszkania. Siema, co było na filmiku, który kiedyś pokazał, bo miał wam pokazać?